Siemanko, dzisiaj sobie zrobimy coś takiego, że no w dziesięć minut z-, zbudujemy domek. Ocenicie w komentarzach, jak mi fajnie wyszedł. Możecie też s-, zrobić w skali od jednego do dziesięciu. No po prostu ja mam przy sobie telefon, zaraz włączam stop, stoper i będę, wiecie, budował domek, ale zanim do tego przejdziemy, to zostawcie suba i lajka. Dziękuję z góry, ale dobra. To miejsce na domek może być gdzieś tutaj, ale oczywiście mam dziesięć minut czasu, a więc okej, już zaczynam odpalać stoper za... Poczekajcie, oczywiście będziecie mogli w komentarzu ocenić w skali jednego do dziesięciu, napiszcie, okej. Czas, start. Dobra, zostało dziesięć mi- minut i no, już. Yy, dobra, i teraz musimy wziąć takie podstawowe bloki. Na przykład, nie wiem, drewno, bo ja lubię budować domki, czasami mi to fajnie wychodzi, czasami nawet brzydko. To jest różnie, w jakiej jestem formie. Yy, okej. Ja nigdy nie trenowałam budowy dom-, domków, chociaż wiele budowałam, ale no, prawie się nic z tego nie uczyłem. Ja, ja, ja różnie buduję domki. Wiecie, o co chodzi. Okej. Yy, no spoko. Tutaj trzeba zrobić takie cztery pięki. Oczywiście pewnie wiecie, co mam na myśli. Chociaż nie wiem, czy to będzie trzeba jeszcze odrobinę poszerzyć. O, okej. Tutaj zrobię coś takiego fajnego, że no, sami wiecie co. Yy, dajcie mi lajka i łapkę w górę. Z góry dziękuję. Yy, a może zrobię później taką podziemną bazę, taką fajną. Nie wiem, nie wiem. Okej. Trochę za wysokie to według mnie. A nie, to jest akurat było odpowiedniego. Okej. Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że się wam to spodoba. No nieźle, nieźle. Muszę przyznać. Wiecie, o co chodzi. Za-, za-, zasłonijcie uszy, bo mam ochotę coś zrobić. No, Ronaldo. Okej, już tutaj budujemy. Yy, tutaj sobie widzicie, jak pracujemy. A teraz czas tutaj. Okej, yy.
Aha, będę musiał to trochę poszerzyć. Okej, sprawdzę, ile mi zostało na zegarku. Aha, zostało mi siedem i pół minuty. Mm. Spoko, mam nadzieję, że, że się w, w miarę z tym wyrobię. Okej, spoko. Tutaj coś takiego, proszę. No i proszę, jaki fajny domek mi idzie. Tutaj, a nie, jeszcze to źle tutaj. Tutaj trzeba, mm, trochę nierówno zbudowałem, trudno, takie życie, ale mam jeszcze sporo czasu, dopiero już trzy minuty, czy tam cztery minuty, no nie wiem, nie znam się matematycznie. Okej, a więc tutaj trzeba jeszcze takie małe coś zrobić. Yy. Mm. Teraz szkło trzeba wziąć, yy, raczej szybę. Tak, szybę. Szyba będzie ładniej wyglądała. Ja głównie używam szkła, ale no po prostu mi się nie chce robić szyb. Słuchajcie, nie, nie wiem, czy jednak tak będzie lepiej, żeby to wyglądało, no bo tutaj tak niesymetrycznie to wygląda. Yy. Okej. Okay. Mm. Spoczko. Czy wygląda to chyba spoko, ale czegoś mi tutaj brakuje. A, dachu. <laughs> Sprawdzę, jak będzie wyglądało z dachem. Yy, mam nadzieję, że dobrze, chociaż niezbyt mi się wydaje. Yy, no bo ten domek, no cóż mo- mogę powiedzieć, wygląda no nie, niezbyt dobrze. Tak. Tutaj. No. Spoko. Ajajaj. Oj, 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 oj. Cały czas mi się rusza ten ekran, ale cóż tutaj poradzić? No cóż, w życiu sobie trzeba radzić. Nie ma tak lekko. A w sumie ja mam pomysł taki fajny. Poczekajcie, zobaczcie. Aha. Nie to chciałem zrobić. Yy.
To teraz sobie zniszczymy. Został jeszcze ostatni raz tutaj. Teraz y, zróbmy coś takiego. Na Hypixelu pewnie bym tego nie wygrał, bo jest to o wiele więcej fajniejszy bu- budowniczy niż ja. No cóż, moje, moja budowla idzie całkiem fajnie. Y, Okej, teraz trzeba mm, ten pochodnie trzeba wziąć. Czekaj. Pocho... Pochodnia. Proszę. Tutaj robię taką podłogę, tak jak z dachu. Yy, a więc no, łóżko. Czekajcie. O, tutaj piecyk se wezmę. Łóżko. A więc no. Teraz trzeba coś takiego zrobić, żeby... Mm, Okej, mam nadzieję, że to jest fajnie udekorowane. Nie wiem, jakiśkolwiek obraz sobie wezmę, nie wiem, byle jaki. Nie, akurat nie byle jaki. Nie to... O kurde. Mm, spoko, ten domek wygląda dobrze. Już sprawdzę, ile czasu nam zostało. Bo wiecie, no. Zostały dwie minuty. Hu, hu, hu. Nie wiem, dobra, szybko tutaj dorobię. Szybko. Okej, szybko, szybko. A więc teraz wiem, zrobię kominek. Yy, kominek z tych, wiecie z czego mogę zrobić, z tych kamiennych czegoś. Z tego kamiennego czegoś. <laughs> Kamienne czy coś.
Okej, to teraz ten muszę zrobić pajęczyna, żeby tak to fajnie wyglądało, że taki dym wychodzi. Pewnie nie znacie tą metodę. Okej. Ej, fajny, no nawet spoko, muszę powiedzieć. Mój wygląda całkiem okej. Okej. Spoko. Mam nadzieję, że to się uda. O Boże, mam nadzieję, że już nie, się nie skończy czas, jak to się, się szybko robi. Się stresuję, że w każdej chwili to może z- zapiskać. Okej, ja się stresuję, ja... Oby nie dziesięć sekund, oby nie dziesięć sekund. Może... Nie no, kurde, to mi pika. Y... Ostatni raz. Dobra, zrobiłem to. Sprawdzę, ile mi zostało czasu. U, już. O! Już sami słyszycie dzwonek. Słyszycie dzwonek? Słyszycie? No, pewnie słyszycie już. A więc... Y... No, ma, no ten domek, gdybym ja miał go oceniać, to bym mu dał takie... Y, siedem na dziesięć. Ja bym dał y, temu domkowi takie siedem na dziesięć, żeby, no wiecie, no. No zabrakło drzwi, no to to akurat jest głupi taki pech dla mnie. A więc takie siedem na dziesięć mogłoby być. Wy ocencie w komentarzach. Jeżeli się wam podoba ten domek, to zostawcie łapkę w górę. Może nawet subskrypcję, oczywiście nie zmuszam. Ale oczywiście już się żegnamy. No to co? Nara.